Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednym z najlepszych Sithów, jaki istniał w sadze Gwiezdnych Wojen. Poznamy historię Dartha Maula. Zapraszam do oglądania. Maul urodził się na mrocznej i tajemniczej planecie Dathomir, będąc domem dla mrocznych istot oraz potężnych czarownic, zwanych Siostrami Nocy. Dathomir był światem pełny brutalności, gdzie przetrwanie wymagało siły i, siły i sprytu. Maul należał do rasy Zebraków z Indorii, ale jego specyficzny wygląd, czerwona skóra i rogi na głowie były efektem unikalnego pochodzenia i mocy, które posiadały Siostry Nocy. Jego matką była Talzin, potężna wiedźma i przywódczyni Sióstr Nocy. Talzin była znana ze swoich mistrzowskich zdolności oraz bliskiego związku z mroczną stroną mocy. Z powodu swojej mocy Talzin była nawiąza nawiązała kontakt z samym Darthem Sidiousem, Sheevem Palpatinem, który widział w niej potencjał, sojuszniczkę. Sidious, uznając jej siłę, obiecał Talzin wielką moc, ale zdradził ją, gdy wybrał Maula jako swojego przyszłego ucznia. Sidious dostrzegł w Maulu wielki potencjał jako jeszcze niemowlę. Maul został zabrany przez Sidiousa i wychowany w tajemnicy. Sidious postanowił go uczynić narzędziem zemsty i chaosu, który miał pomóc w realizacji planów Sithów. Od najmłodszych lat Maul był poddawany brutalnym treningom, które miały na celu wykształcenie w nim nienawiści, gniewu i pełnego oddania mrocznej stronie mocy. Sidious trzymał Maula w całkowitej tajemnicy, szkoląc go w najtrudniejszych warunkach i ucząc go sztuk walki, manipulacji oraz używania mocy. Maul stał się maszyną do zabijania, bezlitosnym i całkowicie oddanym swojemu mistrzowi. Trening Maula był brutalny i bezwzględny. Sidious nauczył go walki z dwoma ostrzami świetlnymi, co było unikalnym stylem, który uczynił go śmiertelnie niebezpiecznym przeciwnikiem. Maul nauczył się kontrolować swój gniew i wykorzystywać go do wzmacniania swoich umiejętności. Jego jednym celem było słuszne służenie swojemu mistrzowi i niszczenie wrogów Sithów, przede wszystkim Jedi. W miarę jego trening postępował Maul, stawał się coraz bardziej zdeterminowany. Aby zadowolić swojego mistrza, Sidious wpajał mu nienawiść do Jedi, a Maul marzył o dniu, kiedy będzie mógł stawić im czoła. Z czasem Sidious uznał, że Maul jest gotowy do działania jako jego tajna broń. Przed ujawnieniem Maula światłu dziennemu, Sidious wysłał go na różne misje, aby testować jego umiejętności. Maul wykonywał skrytobójcze ataki w cele, na cele w całej galaktyce, eliminując wrogów Sidiousa i pozostał, pozostając niewidocznym dla Jedi oraz Republiki. Jednym z jego pierwszych poważnych zadań było pokonanie grupy Jedi, którzy stanowili zagrożenie dla planów Sidiousa. W tej misji Maul wykazał się z niesamowitą zręcznością i brutalnością, co wzmocniło jego reputację jego bezwzględnego zabójcy.
Spotkanie z Qui-Gon Jinnem i Obi-Wanem Kenobi. Najważniejszym momentem w życiu Maula była bitwa o Naboo, rok trzydziesty drugi rok przed bitwą o Yavin. Darth Sidious postanowił wykorzystać Maula do realizacji swojego planu, który miał na celu destabilizację Republiki i przejęcie władzy w galaktyce. Maul został wysłany na Naboo, aby ścigać i zniszczyć Jedi, którzy chronili królową Amidalę, Qui-Gon Jinna i jego ucznia Obi-Wana Kenobiego. To starcie było kul-, kulminacją lat nienawiści i treningu Maula. W trakcie bitwy Maul zademonstrował swoją mistrzowską umiejętność w walce, używając podwójnego miecza świetlnego. Pojedynek w pałacu. W kumulacyjnym momencie bitwy Maul zmierzył się z obiema Jedi, obydwojem Jedi w pałacu Theed na Naboo. Walka była intensywna i zacięta. Maulowi udało się zabić Qui-Gon Jinna, co było jego pierwszym wielkim triumfem nad Jedi. Jednak w końcu został pokonany przez Obi-Wana Kenobiego, ucznia Qui-Gon Jinna, który mimo że był jeszcze padawanem, zdołał przejąć, przeciąć Mał-, Maula na pół, używając miecza świetlnego swojego mistrza. Darth Maul spadł w szyb wentylacyjny, pozostawiony nad pewną śmierć. Wydawało się, że jego historia dobiegła końca, ale to był dopiero początek. Pomimo straszliwych obrażeń, które odniósł na Naboo, Maul przeżył. Jego nienawiść i determinacja były tak silne, że dzięki mrocznej strony mocy zdołał utrzymać się przy życiu. Został przeniesiony na zapomnianą planetę Lotho Minor, gdzie przez lata egry-, egzystował w szaleństwie i cierpieniu. Z powodu utraty dolnej części ciała Maul skonsultował prymitywne, mechaniczne nogi z dostępnych na planecie odpadów. Przez lata żył jak dzikie zwierzę, napędzane tylko chęcią zemsty na Obi-Wanie Kenobim i pragnieniem odzyskania swojej potęgi. W tym czasie na Dathomirze Talzin miała inny plan. Po latach zdrady przez Sidiousa Talzin chciała odzyskać swojego syna i wykorzystać go do własnych celów. Wysłany przez nią był jej drugi syn, Savage Opress, który miał odnaleźć Maula. Savage, podobnie jak Maul, był potężnym wojownikiem, także przesiąkniętym mroczną stroną mocy. Savage zdołał odnaleźć Maula na Lotho Minor i zabrać go z powrotem na Dathomir. Tam Talzin użyła swoich mocy, aby przywrócić Maula do pełni siły i zaopatrzyła go w nowe, zaawansowane mechaniczne nogi. Maul, choć początkowo zaszokowany i był pora-, pogrążony w nienawiści, wkrótce uzyskał swoje zdolności i moc. Jego jedynym celem stała się zemsta na Obi-Wanie Kenobim i Jedi. Od rodziny Maula rozpoczęły swoją kampanię zemsty. Początkowo działając w ukryciu, zbierał siły, a Savage Opress został jego uczniem. Wkrótce zyskali znaczącą siłę, a ich działalności zwróciły uwagę zarówno Je-, zakonu Jedi, jak i innych graczy w galaktyce. Maul rozpoczął ataki na różne cele, próbując przyciągnąć uwagę Obi-Wana. Jego nienawiść do Jedi była tak wielka, że stał się jednym z najgroźniejszych przeciwników, jakim musieli stawić czoła. Maul zdał sobie sprawę, że żeby pokonać Jedi i odzyskać swoją pozycję, potrzebuje armii i wpływów. W tym celu nawiązał sojusz z grupą Mandalorian, znaną jako Straż Śmierci. Straż Śmierci była grupą ekstremistycznych Mandalorian, którzy prze, prze, pręg, pragnęli przywrócić Mandalore jej dawną wojowniczą chwałę. Maul i Savage przejęli kontrolę nad Strażą Śmierci, a Maul stał się facto władcą Mandalore. Dzięki temu sojuszowi zyskał armię i wpływy, które pozwoliły mu na dalsze realizowanie swoich planów. Maul nie ograniczył się tylko do Mandalorian. Z czasem zaczął przejmować kontrolę nad różnymi syndykatami przestępczymi, takimi jak Czarne Słońce i Pike Syndykat. W ten sposób utworzył własne podziemne imperium znane jako Cienie, które stało się potę- najpotężniejszym imperium w galaktyce, w galaktycznej polityce. Jego celem było utworzenie nowej siły, która miała, mogłaby zrzucić wyzwanie zarówno Jedi, jak i Sithom. Z czasem Maul stał się na tyle potężny, że zwrócił na siebie uwagę dawnego mistrza, Dartha Sidiousa. Sidious, dostrzegając w Maulu zagrożenie, postanowił go zlikwidować w dramatycznym starciu na Mandalore. Sidious zmierzył się z Maulem i jego bratem Savage'em. Sidious z łatwością pokonał Savage'a, a Maul uwi- uwięził, Maula uwięził, lecz nie zabił. Jego planem było użycie Maula jako przynęty, aby zwabić innych przeciwników Sithów. Jednak Maul, dzięki lojalnym sojusznikom, zdołał uciec z niewoli. Po ucieczce Maul przywrócił, powrócił na Mandalore, aby odzyskać władzę. W tym czasie rozpoczęły się wojny domowe na Mandalore. Mandalorianie podzielili się na tych, którzy wspierali Maula, oraz tych, którzy byli wierni republikańskiej księżniczce Satine. Konflikt ten był brutalny i krwawy, a Maul dążył do umocnienia swojej pozycji. Ostatecznie jednak, gdy Republika w końcu interweniowała na Mandalore, Maul ponownie został pokonany i zmuszony do ucieczki. Tym razem schronił się w podziemiu, gdzie czekał na swoją kolejną szansę. Po upadku Mandalore Maul zaczął, zaczął tracić swoją potęgę i wpływy. Jego imperium przestępcze zaczęło się rozpadać, a on sam stał się bardziej zdesperowany. Maul zaczął żyć w cieniu, skrywając się przed Jedi, jak i Sithami. Z czasem Maul skupił całą swoją uwagę na odnalezieniu Obi-Wana Kenobiego, którego obwiniał za wszystkie swoje cierpienia. Ta obsesja doprowadziła go na planetę Malachor, gdzie próbował odnaleźć starożytne tajemnice Sithów, które mogłyby mu pomóc odzyskać władzę. W końcu w ostatnich latach swojego życia Maul odnalazł Obi-Wana Kenobiego na Tatooine. Kenobi ukrywał się tam po upadku Republiki, chroniąc małego, młodego Luke'a Skywalkera. Maul, napędzony nienawiścią, stawił mu czoła w ostatecznym pojedynku. Jednak Kenobi, teraz mądrzejszy i bardziej doświadczony, zdołał pokonać Maula w szybkim, ale emocjonującym starciu. Umierając, Maul zrozumiał, że Luke Skywalker jest wybrańcem i ostatnią nadzieją na pokonanie Sid- Sidiousa. W swoim ostatecznym oddechu Maul zmarł w ramionach Kenobiego, zostawiając za sobą dziedzictwo cierpienia, nienawiści i nieodwracalnej tragedii.